Hej, z tej strony Julisa, a dziś zapraszam Was na film, w którym jedziemy na Śląskie Dni Fantastyki. Jestem już w cosplayu, więc zaraz jedziemy. Tak wyglądał mój cosplay na Śląskie Dni Fantastyki. Teraz zrobię mega szybki haul ze Śląskich Dni Fantastyki. Kupiłam tylko dwie pary kolczyków. Lubię tam kupować kolczyki, bo są bardzo ładne i tanie. Więc dobra, pokazuję. Pierwsze kolczyki, jakie kupiłam od razu, były to właśnie takie kolczyki ze skrzydełkami i są mega ładne, tylko niestety jeden kolczyk, jak można zauważyć, nie ma zapięcia, bo tu jest na przykład zapięcie, a ten już go nie ma, bo mi się po prostu zapięcie zgubiło, taka przeźroczysta gumka tutaj jest i ona mi się zgubiła przez to, że ten kolczyk jest lekko jakby cieńszy i po prostu ona mi się zsunęła, kiedy nosiłam, więc... Ale ogólnie mega ładne są. Te kolczyki kosztowały tylko 15 zł. Więc nie wiem, może coś spróbuję ogarnąć, jakieś zapięcie do tego, ale wątpię, że mi się uda, bo jak próbowałam z różnych innych kolczyków, to też się właśnie zsuwało, więc... Jeszcze jedne kolczyki. To kupiłam w sumie, bo bardzo takie są w klimacie właśnie fantastyki. Są to kolczyki mega piękne, bo są słoiczkami. Same tutaj są właśnie słoiczki z napisem healthy, czyli zdrowie, i mana, czyli taka moc w właśnie fantastyce. Więc one są moim zdaniem mega piękne i kosztowały tylko 20 zł, więc są cudowne. I na pewno założę je na Pyrkon, bo jakoś tak widzę, że do jednego cosplaya mi fituje. Więc na pewno oczywiście Wam będę pokazywać przed Pyrkonem moje cosplaye. Więc to tyle, jeżeli chodzi o zakupy, jakie kupiłam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Bye!